Takie szybkie info, bo ktoś tam w komentarzach wcześniej był chętny na tą ruską lodówkę, bo ja jednak będę ją zamieniał. No ona już 2 tygodnie stoi opróżniona, ta półka jest trochę pęknięta i te drzwiczki z jednej strony odpadają, ale jak ktoś chce sobie ją podreperować, i od góry da się podpiąć, tylko dolny zawias nie trzyma w zamrażarce. Zamrażarka w ogóle jakoś wisi. Nie chcę mi się z tą lodówką kombinować. Ja ją wyrzucę, ale jak ktoś chce ją zabrać, to pisać na Bialass77, tak, kanał, tylko gmail.com. To jest mój adres. Ta lodówka działa, mrozi, tylko trzeba ją sobie trochę podreperować. No jak tak stoi nieużywana, to trochę pleśnią zajeżdża, ale jak była używana, to nic nie śmierdziało, bo tam wilgoci trochę zostało, bo ja sobie tutaj nową wciągam. Także pisać, jak się nikt nie odezwie w ciągu 2 dni, to ją wyrzucam. O, a co do pokoju, już trochę sobie tutaj wniosłem. O, tutaj jest ten segmencik, tak jak mówiłem, u góry. Tutaj będę miał taką retrogralnię na tym biurku. Ten mały telewizor, laptop PSX-a, tutaj podłączę jeszcze starego Xboxa 360 z kierownicą. Tutaj PS5 i Xbox. Przed telewizorem wyrko już jest. Niedawno wniesione, jeszcze siadłem spoconą dupą i ślad jest. Musiałem się ręcznikiem powydzierać, bo w taki zaduch to ciężko jest coś nosić. No i to na tyle. Nie będę przeciągał, zmykam. Hejka.